Cześć, melduje się Kobikowski. No wreszcie udało mi się zabrać za filmik na temat nowego tygrysa dwójeczki. Słuchajcie, oczywiście ten materiał miał już powstać tydzień temu, model był już złożony, czekał, no ale przy, przydarzył się Kettenkrad i wiadomo, ma, malutkie, zwłaszcza super malutkie, super i malutkie zestawy mają zawsze pierwszeństwo na, na moim kanale, więc w zeszłym tygodniu wpadł Kettenkrad tutaj i teraz już możemy się spokojnie zabrać w, za tego pięknego, masywnego tygrysa, tak zwanego królewskiego, chociaż wiadomo, że chodzi o tygrysa bengalskiego. Dobra, słuchajcie, teraz tak, yy, wspólnie, ja nie wiem, czy to, czy to mówić jeszcze, że to są recenzje, słuchajcie, no są to filmiki o klockach, wspólnie tutaj rzucamy okiem na, na zestawy przede wszystkim marki COBI. Yy, pobawimy się teraz troszeczkę tymi klocuszkami, zajrzymy tutaj w parę miejsc. Yy, ten, ten model jest super, ponieważ jest tutaj gdzie zajrzeć. No gdyby przy takich gabarytach nie było gdzie zajrzeć w tą konstrukcję, to po prostu byłbym już bardzo, bardzo zły, a tak jestem zadowolony w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Dobra, więc teraz tak, szybki rzut okiem na figurki. Mamy tu dwóch bardzo niezadowolonych takich um, panów Niemców, bo tutaj wyraźnie z mapy e, takiej taktycznej wynika, że już dojeżdżają ich na, na bajerach tutaj. No więc ta mapa może jeszcze za chwilkę. Tutaj bardzo ładnie pan chyba dowódca, ładnie tutaj udekorowany. Oczywiście już z tymi bardzo dobrymi, zasługującymi tylko na pochwałę słuchawkami i oczywiście furażereczka z, z nadrukiem. Dobra, to jest pan numer jeden. Pan numer dwa wygląda w ten sposób. Tutaj już tak bardziej czapka z daszkiem, też z nadrukiem. To się oczywiście ceni. Ten pan też nie jest oczywiście zadowolony, chociaż tamten jest przerażony, ten jest taki, ten widać jeszcze będzie walczył, jeszcze, jeszcze chce śpiewać. E, dobra. E, słuchajcie, więc tutaj widzimy mapkę, e, Bayern, e, co to, to jeszcze widać? No parę nazw tutaj można, można odczytać na pewno z terytorium Niemiec. Ten pan ma właściwie tylko taką samą koszulę i praktycznie nic więcej. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Oczywiście tutaj taki skosik z, z opisem zestawu, skrzyneczka. Zaraz właśnie chciałem spra- bo chciałem sprawdzić, czy tak, te nowe, nowe duże pociski osiemdziesiąt osiem milimetrów, um, też takie nazywam, bo tak, tak mi najbardziej przypominają, um, mieszczą się do tej skrzynki, więc to może być tutaj skrzynka właśnie na, na te dwa pociski, ale na te dwa pociski jest w ogóle jest o wiele lepsze miejsce i <clears throat> zaraz do tego przejdziemy. Dlatego też ten zestaw jest częściowo tutaj rozebrany, ponieważ te dwa elementy... Zacznijmy w ogóle od, od wieży, zróbmy wszystko inaczej. Słuchajcie, zobaczcie. Tutaj jest, wyraźnie widzimy, ta konstrukcja jest przygotowana do tego, żeby te dwa skosiki tutaj z tyłu bardzo lekko schodziły. Każdy trzyma się tylko na jednym studzie i odsłania nam się ładnie tutaj wymoszczona, zobaczcie, komora po prostu magazynu amunicji na, na te na przykład dwa pociski. Jakbyśmy mieli więcej, to by się zmieściło więcej, ale zobaczcie, tu z tyłu mamy też klapkę. Zobaczcie, możemy sobie albo te pociski wsadzić tutaj od tyłu. Ups. O, widzicie, w tym, przy tym kącie to tak słabiutko. Ale dobra, zobaczcie. I teraz sobie one tutaj mogą sobie, sobie leżeć w tym magazynie amunicji. I jak już wiemy, jak już się napatrzyliśmy na to, to możemy to jest ten, ten magazyn po prostu zamknąć. Yy, przy czym od razu właśnie mówię, że te elementy no nie są przygotowane do takiego łatwego wyciągania. Ja musiałem tutaj się troszeczkę namęczyć, nawet użyć ostrego nożyka, żeby, <laughs> żeby te elementy ściągnąć. Nie, nie, nie znalazłem lepszego patentu, więc tutaj być może malutki minusik, że owszem, fajnie, że można zdjąć, ale no, powinno się to troszeczkę jakoś jakiś łatwiej móc zdjąć. Słuchajcie, generalnie ten tygrys jest po prostu, jest, jest super. No, według mnie poprawili tutaj proporcje. Oczywiście mówimy tu o takiej dużej skali w okolicach tych właśnie jeden dwadzieścia osiem, coś takiego, jeden do dwudziestu ośmiu. Oczywiście skala, traktujemy to z przymrużeniem oka, czy też tak bardziej klockowo, czy też bardziej w przybliżeniu oczywiście, bo nie wszystko tu jest, wiadomo, odpowiednio wyskalowane, tak? Na przykład można by się dopatrzyć tutaj może jakiś, jakiś wiecie, wahnięć w, w proporcjach tam, nie wiem, wieża do kadłuba, ale przede wszystkim jeszcze widać to, że <clears throat> błotnik, błotnik jest zamontowany za wysoko, ale tutaj, słuchajcie, nic się nie da zrobić praktycznie, dlatego że ten błotnik w, w prawdziwym Tygrysie dwa był zrobiony z cieniutkiej blachy, tak, którą, która w dodatku, wiecie, bo jest tutaj w sposób taki no, złożony, sposób wygięta, tu nawet z przodu jest zaoblone. Yy, a to mamy zbudować z klocków, no to wiadomo, klocki mają swoją minimalną grubość, poza tym jeżeli taka zaawansowana konstrukcja ma się jakoś trzymać, no to jest jeszcze ekstra gruba w ogóle, nie? I tutaj, żeby jeszcze poprowadzić tą gąsienicę pod spodem, żeby to się działało, no to tam, rozumiecie, tutaj ta konstrukcja jest odsłonięta, yy, czy też no, układ jezdny jest bardziej odsłonięty, yy, ten błotnik jest podniesiony do góry, taka, taka swoista paradontoza, <laughs> powiedzmy sobie, odsłonięte tutaj jest wszystko bardziej, ale sama wysokość kadłuba <clears throat> do, w ogólnej proporcji tego zestawu jest już, już całkiem nieźle. Nie jest tak jak tutaj zaraz porównamy sobie z edycją z dwa tysiące szesnastego roku, z bardzo ładnym kurzowym weatheringiem.
Zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, naprawdę ta wieża teraz, tutaj mówi, mówimy już o wieży seryjnej, tak zwanego H, Henschel od Henschel. Zobaczcie, ta wieża wygląda tak i wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jest ukształtowana z takim, no widzę, ja tu widzę takie to, to, to zacięcie, żeby powypełniać. Zobaczcie, wszystko tutaj powypełniać te, te kształciki. <clears throat> Tu mnie jedna rzecz mnie dziwi, słuchajcie. Ja widzę, że konstruktorom COBI, i słusznie oczywiście, bardzo spodobał się ten element, taki właśnie do wypełniania, wypełniania mm, y, takich właśnie miejsc, y, na, na gdzieś właśnie na jakichś y, narożach, coś takiego, nie? Tam, gdzie nie pasuje pełny taki, wiecie, wysoki, gdzie nie ma miejsca na przykład na pełny skosik czy coś, nie? Natomiast, bo ten element w ogóle pochodzi z, oczywiście z, z, z samochodzików na początku, yy, gdzie tutaj wystawał element z lusterkiem, w tym, w tym takim, w tych dziurkach takich. No dziwię się, że jeszcze nie ma, że w związku z tym, że oni tyle korzystają z tego i taki jest fajny element, że nie zrobili jeszcze wariantu pełnego po prostu. No bo to wygląda trochę tak, wiecie, ja lubię takie, wiecie, gdzie niegdzie jakieś tam takie niby jakieś tam wgłębienia, coś, yy, można sobie wyobrazić jakieś niedoskonałości konstrukcji, ale tutaj, wiecie, tworzy się z tego taki wzór i yy, <clears throat> no nie podoba mi się to. O wiele lepiej byłoby, gdyby to był pełny, tak, element. Dobra, tu słuchajcie, nawet yy, mamy tutaj takie malutkie, malutkie yy, oczka yy, do, do podczepiania całej wieży wykonane z, yy, z takich, wiecie, z elementów końcowych łańcuchów. No tutaj bardzo ładnie, zwrócę, zwraca uwagę, bardzo ładne, nowe tutaj osłona jarzma armaty. Armata bardzo ładnie się przewęża i tutaj chciałbym zwrócić Waszą uwagę na nowe elementy. Przynajmniej mi się wydaje, że one są, są dosyć nowe. Mianowicie to są, to są elementy o grubości tej, tej grubszej rurki. No widzicie. Tylko że teraz one są w segmentach, ja bym to musiał porównać, to nie są te najcieńsze, średnie, ale teraz są po prostu krótsze odcinki, tak? I, i, i może na przykład tak jak tutaj pięknie zostało to przedstawione, czekoladka, piaskowy, oliwkowy, czekoladka. Bardzo ładny tutaj taki powstaje wzór. Zresztą o, ogromne, ogól, ogól, ogromne tutaj słowa uznania za zastosowanie w tym zestawie koloru czekoladkowego. Bardzo mi się to podoba. No i też zwróćmy uwagę na bardzo ładny tutaj e, hamulec wylotowy na, na armacie. Bardzo, bardzo ładnie. No ogólnie tutaj no nie mam się do czego przyczepić. Wszystko tutaj działa. O, jaka depresja. Wyobrażacie to sobie? Taką, taką depresję? Tutaj na przykład sobie...
<laughs> I ten, ten tegas. Numery taktyczne, tutaj wszystko bardzo ładnie. Nowy, ten malutki M G trzydzieści cztery pomniejszony. Jedyne, do czego mi się doczepił, to no troszeczkę taki przesadzony tutaj jest ten włas, kopułka obserwacyjna dowódcy jest troszeczkę przesadzona, tak jak sobie oglądałem zdjęcie w zdjęcie z pierwowzorem, tak? Fajnie tutaj słowa uznania, podoba mi się, że y, zawieszono jeszcze dodatkowe ogniwa gąsienicy na wieży. Zwróćcie uwagę, że teraz Tygrys ma już te czterostudowe, czterostudowe gąsienice, więc jest naprawdę grubiutko. Tutaj bardzo ładnie z tyłu jeszcze to, no, ta, ta klapka się mm, otwiera też. Koniec o tym. Teraz słuchajcie, sobie szybko rzucimy okiem na, na konstrukcję błotnika. To Wam muszę pokazać. Słuchajcie, bardzo mi się podoba, co się tutaj wydarzyło, ale jedno ostrzeżenie będzie przy tym. Słuchajcie, tutaj fajne jest, bo mamy nowe elementy. Ja przynajmniej je widzę chyba po raz pierwszy. To są te tutaj właśnie takie skosiki, blaszki takie, nie? O ciekawej wysokości, z przesunięciem, tak? Czyli tu wyraźnie widać, że jakby patrzeć z, z tego poziomu, to ten górne, górne study są odsunięte w połowie drogi, tak? Międzystudowej. Dobra, słuchajcie, a tutaj te elementy są spięte takimi spinkami, które musimy zamontować. I tu uważajcie, słuchajcie, jak mamy taką długą spinkę na końcu, ja próbowałem ją tak, wiecie, wcisnąć i ja ją złamałem, słuchajcie. Przyznaję się, że ja tak chwyciłem trochę niefortunnie, takie wiecie, powstało takie długie ramię i tak wiecie, wciskałem, aż się prosiło, żeby to złamać, ale tak powiem wam, że szczerze, że trochę ten element troszeczkę za łatwo ustąpił, tak? I te, tutaj on jest sklejony taśmą, e, taśmą po prostu klejącą, żeby to się jakoś tutaj trzymało. Dodatkowo to się trzyma jeszcze od góry, e, tutaj de facto na tych dwóch elementach, więc nie jest absolutnie e, źle. Na kadłubie widzimy odpowiednią ilość detali, co mi się podoba. Tam wiecie, przodu lampka, wystający karabin maszynowy, teraz taki fajny, cienki, no, no te, na pewno lepiej teraz chwyci te proporcje, tamten był za gruby kiedyś taki. Tutaj oczka holownicze, bardzo ładnie no, ukształtowane tego, to właśnie na okrągło te, te błotniki, to mi się podoba. Cieszę się bardzo, że nie zmieniają tej, tej bardzo fajnej konstrukcji tych, tych włazów na takim tutaj sworzniu takim obrotowym. To jest bardzo fajne tutaj.
To mi się podoba i, i dopóki nie wymyślą czegoś lepszego, niech stosują to rozwiązanie gdzie się tylko da, tak? Tutaj widzimy prawdopodobnie peryskopiki i jakieś tutaj dodatkowe zaczepy. Moglibyśmy tutaj w sumie jakieś narzędzie sobie jeszcze, jeszcze e, doczepić, tak? Ale najlepsze ma nastąpić. Tu rzućmy sobie tylko jeszcze z boku, bardzo ładny układ jezdny, ale tutaj bez żadnych rewolucji, tyle, że tutaj właśnie mamy te dla, dla kół, dla tarcz cofniętych mamy długie ośki z takim właśnie tutaj dodatkowym małym kółeczkiem, takim właśnie yy, przedłużającym tą oś. Tu widzimy y, liny, y, te odcinki do wyciora, z drugiej strony tylko lina, tutaj też jakieś tam ucha holownicze, <clears throat> wydech, wydechy, słuchajcie, tam jest takie miejsce, gdzie się tutaj chyba wciskało taką korbę do uruchamiania silnika. Tutaj jest taki, taki mamy lewar, element lewara, oj, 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 wyjąłem go razem z tym, ale to nic, słuchajcie, bo będzie on nam potrzebny do czegoś. I teraz tak, słuchajcie, no najlep- najlepsze będzie się teraz działo. Yy, to jest, żeby było jasne, tu ciągle, ciągle odczepiam teraz ten, ten, ten błotnik, yy, źle trzymam. Yy, żeby było jasne, to, co tutaj jest zrobione, to według mnie teraz jest zrobione wzorcowo i tak, jak według mnie to powinno wyglądać. Czyli tak, tu mamy panel, mamy jeden cały duży panel, ale na tym panelu są dodatkowe jeszcze detale oczywiście i mało tego, jest jeszcze jedna mniejsza klapka taka, która ma symulować mniej więcej to, co tutaj mogłoby się ym, <clears throat> dziać, aczkolwiek nie wiem, czy dokładnie tak w tym kierunku się otwierała klapa tej serwisowa. Już coś tutaj widać, tak, ale tą, <clears throat> tą klapę można wykorzystać teraz do podniesienia i odczepienia całego tego panelu. Tu fajnie, zobaczcie, wygładzony blaszkami wsporczymi. Bardzo ładnie to widzimy nadruki tej wentyla- do wenty- wentylatorów chłodzących. Bardzo ładnie. Teraz zobaczcie. Jeszcze pojawia nam się jeszcze więcej tutaj miodności klockowej. No po prostu coś wspaniałego. Dużo nadruków. Postarali się bardzo. I teraz znowu muszę jakoś inaczej trzymać ten model, bo ciągle <clears throat> wyłamuję te, te błotniki, nie? Dobra, i teraz wyciągamy silnik. I słuchajcie, ja się, ja się męczyłem z tym, z wyciąganiem tego silnika, aż w końcu doczytałem instrukcję do, do końca i tam jest pokazane, że wtedy można użyć tego elementu i, i można w, w ten sposób o wiele łatwiej wyciągnąć ten silnik. Spójrzmy sobie szybko tylko na wymoszczone tutaj, wymoszczone gniazdko tego silnika, tą komorę tutaj, sporo, sporo miejsca. Natomiast w samym modelu jest o wiele więcej jeszcze wolnego miejsca. Zobaczcie, to jest nasz Maybach silnik.
Ja uważam, że naprawdę bardzo, bardzo ładnie tutaj, zobaczcie, tutaj właśnie nie, nie, teraz nie wiem, czy patrzę na, na koło zamachowe ze sprzęgłem, czy właśnie, nie wiem, jak go teraz obróciłem. Tak, to jest chyba, to jest chyba, tutaj ma być chyba sprzęgło mechaniczne. Mm, tak, tutaj jakieś, wiecie, jakieś rurki, przewody, mm, miód malina. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. No co o tym sądzicie? No ja uważam, że to jest właśnie, jesteśmy, jesteśmy w, w domu powoli, nie? Chociaż ja teraz jestem w pracy. <laughs> Słuchajcie, <clears throat> jeszcze tylko coś powiedzieć. COBI, wiadomo, poprawia swoje modele taką metodą ewolucyjną, tak? Taką, bardziej taką, wiecie, dystyngo-, dystyngowaną, oni się nie spieszą, tak? Kolejne, kolejne edycje są coraz lepsze, ale nie rewolucyjnie lepsze, tak? Ja uważam, że ten model jest też bardzo, bardzo fajny, natomiast no nie mogę zrozumieć ciągle, dlaczego w tak ogromnym, ogromnym cielsku nie, nie poszli po prostu kawałek dalej, żeby tutaj się ściągał jeszcze, jeszcze jeden panel, na przykład razem z tym, jeszcze jeden panel tutaj razem z tym, z, z punktem osią obrotu wieży i tam, żeby jeszcze było jeszcze więcej detali, chociaż parę siedzeń, jakąś może jeszcze amunicję, jakieś właśnie jakieś radiostacja, coś w tamtym kierunku. Ja nie uważam, żeby, jeżeli, zobaczcie, żeby, nie uważam, żeby model był wtedy jakiś zbyt delikatny. Jeżeli, ja, ja nie mówię, żeby tutaj, wiecie, wszystko było wygrzebane aż do, aż do po prostu do cienkiej blaszki, bo to by po prostu było niemożliwe, ale gdyby, gdyby, gdyby cała wanna tego, tego czołgu była zrobiona po prostu z, z jednostudowych cegieł, to byłaby odpowiednio sztywna. Tak mi się wydaje. A poza tym można by zrobić jakąś jedną, dwie poprzeczki i, no i wszystko wtedy byłoby, by, byłoby cacy, nie? Więc słuchajcie, muszę się trochę doczepić, że, że w mojej opinii to jak jestem jak najbardziej na tak, ten, to jest najlepszy tygrys, no, no nie ma lepszego tygrysa teraz, nie? Yy, od COBI, tak? Natomiast po prostu zawsze mnie zastanawia tak, że oni, oni tak, tak wiecie, tak dawkują nam te, tam, nam te cudowności swoje, nie? I tutaj mamy tyle miejsca, to jest, ten model jest tak duży, naprawdę jest bardzo duży. Na koniec jeszcze, no a w, a w środku tutaj no, nie ma, nie ma żadnych detali. Tak, przy tak ukształtowanej wieży uważam, że tutaj za, za dużo w środku tej wieży się nie da zrobić, ale w kadłubie jak najbardziej. To zamontujemy sobie na końcu. Teraz jeszcze sobie porównamy, słuchajcie, mam tutaj <laughs> spółeczki z, z, w pięknym kurzowym weatheringu model <clears throat> Tygrysa dwa z dwa tysiące szesnastego roku. <clears throat> To chyba była druga edycja. Później była chyba jeszcze jedna, albo, no ale na pewno była jeszcze ta, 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 ten Tygrys z wieżą Porsche. <clears throat> No więc to jest chyba, nie wiem, która tam już edycja. To jest chyba czwarta albo piąta edycja Tygrysa dwa. Więc tak to wygląda, słuchajcie. Według mnie widać tutaj, jak, jak, jaką daleką ścieżkę po prostu COBI przeszło w ciągu tych zaledwie kilku lat. Zobaczcie, jak, jak tutaj wysoko było to wszystko odsłonięte. Jaka tutaj była parodontoza, <laughs> tutaj, że tak powiem. Ten kadłub sam jest o wiele wyższy, no mniej detali, tej te włazy tutaj też tylko takie toporne. No i zobaczcie, sama wieża jak jest wykończona. Taka jest oczywiście wtedy jest za płaska, bo ten kadłub im wyszedł za wysoki i musieli spłaszczyć wieżę, żeby tak jakoś to mniej więcej wyglądało. No i tam oczywiście nie było mowy o żadnych detalach w silniku praktycznie, plus, plus takim typowym, tym wiecie, tym takim blokiem silnika. Więc ja uważam, że tutaj widzimy wyraźnie, że no COBI przeszło ogromną, ogromną drogę. I teraz mamy, no mamy tego najlepszego tygrysa na dzień dzisiejszy, który wygląda w ten sposób. Cieszy oko. Pięknie jeździ. O tym jeszcze musiałem wspomnieć. No ten to jest, ten to jeździ jak wiecie, jak niemiecka, dobrze naoliwiona maszyna. Super. Słuchajcie, dużo detali. Ja uważam, że i <clears throat> ten, ten zestaw i będzie dobrze wyglądać na półeczce, po prostu jako ozdoba, jako, jako taki model z klocków. I też ma duże walory zabawowe, można się bawić, właśnie nim, go rozbierać z tyłu, wyciągać, wkładać silnik. I tutaj są też miejsca dla figurek. No generalnie zabawa może być fajna. Nie mówiąc to o tych, o tych paru godzinach roboty przy składaniu, to jest tysiąc elementów, słuchajcie. To nawet wyszkoleni, wyszkoleni jeźdźcy COBI tutaj też spędzą na tym sporo czasu, a mniej zaawansowani <clears throat> użytkownicy dadzą sobie radę dzięki dobrej instrukcji czytelnej, ale zajmie im to sporo czasu. Słuchajcie, ja już będę kończyć, na pewno wyszła bardzo długa recenzja znowu, a chciałem szybko. Słuchajcie, i pewnym takim jeszcze argumentem, o którym muszę wspomnieć, jest dosyć wysoka cena tego zestawu. No ale tutaj ta ilość elementów i no należy patrzeć na niego jako taką wersję po prostu bogatszą, tak? Bo zwróćmy uwagę, że można dostać obecnie teraz też Tygrysa tego z wieżą Porsche w bardzo rozsądnej cenie. No ale on ma odpowiednio tam, wiecie, jakoś sześćset elementów, a ten ma tysiąc. Dobra. tysiąc elementów, frajdy, słuchajcie, w tym piękne czekoladkowe um, elementy, które bardzo cieszą oko, zwłaszcza w tym tutaj zestawieniu z, z, z kolorem piaskowym i oliwkowym i wszystko tutaj jest takie ładne i apetyczne. Słuchajcie, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!